Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Agnieszko, ja się nazywam Karolina Kuśnierz, jestem lekarzem medycyny estetycznej.
Bardzo miło.
Zapraszam Panią.
Dziękuję. Pani doktor, przychodzę, ponieważ moja twarz straciła kontur. Owal twarzy został niestety całkowicie zatracony i zależałoby mi na tym, żeby unieść tą część, która tutaj psuje
Całą linię.
całą linię. Tak, dziękuję właśnie. Z powrotem, żeby jednak zadziałać do góry i zadziałać anti-aging.
Takim świetnym zabiegiem anti-aging jest zabieg wolumetrii twarzy. Podajemy usieciowany kwas hialuronowy w okolice kości jarzmowych. Dzięki temu uzyskujemy podniesienie skóry, skóra się zliftinguje, napnie, przy okazji nawilży i uzyskamy czysty owal twarzy. Pierwsze efekty po zabiegu widzimy od razu, a efekt ostateczny utrzymuje się nawet do 2 lat.